Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będziemy testować Garaża Lime Mojito. 4,5%, tak się prezentuje. Całkiem fajna butelka. Mam nadzieję, że dobry smak. Najgorsze jest tylko to, że w pierwszej informacji o tym, zaraz za procentami jest, zawiera cukier i substancję słodzącą. Składniki: piwo, woda, słód jęczmienny, cukier, chmiel, napój o smaku mojito, sok z limonki, z zagęszczonego soku z limonki 1,2%, sok z cytryny 1,5%, 400 ml, najlepiej spożyć przez bla bla bla. Więc otwórzmy i zobaczmy, jak to smakuje. Taki zapach, kojarzycie, były kiedyś popularne Lechy Shandy. Teraz to są, ale były też przez jakiś czas takie Lechy Shandy Ice. To właśnie tak pachnie. A jak smakuje? Dokładnie tak samo. Trochę bardziej kwaskowe i troszeczkę bardziej słodkie. Nie czuć tyle smaku piwa, czuć bardziej po prostu smaczny napój, niżeli samo sobie piwo, jak to w wszystkich garażach właściwie jest. Więc pod tym względem bardzo smaczne. Ale no ten smak mi tak przypomina tego Lecha Shandy, co był kiedyś. Takiego cytrynowego, fajnego. A potem tego z ice'em. On właśnie był lekko z miętą. Fantastyczny był. Nie wiem, czy one nadal są. Możecie dać w komentarzu informację jakąś. Czy coś takiego jeszcze jest. A ja to piwko tego garaża bardzo polecam. No ta cena tylko. Za garaże trzeba zapłacić koło 6 zł. No czasami da się kupić taniej po 4,50, ale to jest dość spora kwota ogólnie, jeżeli chodzi o 400 ml piwko o wartości 4,5%, więc no jakość jest. Jakość jest dobra, cena nieco wyższa, no ale jeżeli lubicie garaże, no to tego też musicie spróbować, bo na pewno Wam zasmakuje. A ja w takim razie proszę Was o zostawienie łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnych testów na moim kanale. Troszeczkę się ich ostatnio pojawiło, więc mam nadzieję, że coś dla siebie znajdziecie. W najbliższych filmikach też pojawią się nowe testy piw Amber. 4 różne, czyli to już będzie 6 różnych łącznie piw z tej marki na moim kanale, ale te piwka pojawią się na dniach. Nie wiem dokładnie kiedy jeszcze, ale niedługo na pewno się pojawią, więc zapraszam do subskrybowania i czekajcie na nowe filmiki. Na razie.